Pam, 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 pam.
Cześć!
Hej!
Mam na imię Maja.
A ja jestem Marta.
I witamy Was bardzo serdecznie w Teatrze Lalek Pleciuga w Szczecinie.
W pierwszym odcinku Alfabetu Teatralnego.
Alfabetu teatralnego.
Alfabet teatralny to część naszego internetowego cyklu Pleciuga plecie w necie.
Pleciuga plecie w necie. W alfabecie teatralnym poznacie różne ciekawe teatralne terminy, ale także zaprowadzimy Was i pokażemy Wam zakamarki, których część z Was na pewno nigdy nie widziała.
To co? Zaczynamy?
Zaczynamy!
Ciekawa jestem, czy wiecie, jakie teatralne słowo kryje się pod literą A.
Podpowiemy Wam, że dla nas to jedno z najpiękniejszych słów świata.
A jak amor.
No nie do końca. Chociaż jest związane z miłością, bo dotyczy zawodu, który tak bardzo kochamy.
Już na pewno wiecie, że chodzi o A jak...
Aktorka! Aktor! No. Ja myślę, że to jeden z najciekawszych zawodów świata, bo mogę być kim tylko chcę.
Mogę na przykład zmienić się w księżniczkę.
Be. Be. Albo owce. Be. Be. Be.
Albo w wiewiórkę.
Albo w czerwonego kapturka.
Nie wiem, czy wiesz, Maja, ale gdybyśmy urodziły się ponad 1000 lat temu, nie mogłybyśmy być aktorkami. Bo dawno, dawno, dawno temu zawód ten mogli wykonywać tylko mężczyźni.
Tak, to prawda. I mężczyźni grali role kobiece.
Można powiedzieć, że zawód aktora narodził się w starożytnej Grecji.
I wcale nie było to łatwe. Musieli grać w takich wysokich butach, jak te, w takich koturnach. Mieli wielkie maski, wielkie szaty, w których na pewno nie było im wygodnie.
Oraz peruki.
I peruki.
A każdy kolor określał charakter postaci, czyli na przykład...
Tak, im bardziej intensywny kolor, tym ważniejsza postać.
Czyli kolory takie jak czerwony, purpurowy zarezerwowane były dla króla. Bu! Ciekawa jestem, czy wiecie, jakie cechy powinien posiadać dobry aktor.
Powinien mieć dobrą dykcję.
Przeleciały trzy pstre przepiórzyce przez trzy pstre kamienice.
Powinien mieć donośny głos i dobrze śpiewać. I tańczyć.
I musi też być wygimnastykowany!
Być kreatywny, mieć dobrą pamięć, mieć dużo pomysłów.
A może wy, kochani pleciugowidzowie, chcielibyście się stać aktorami chociaż przez chwilę?
O, mamy dla was świetne zadanie. Słuchajcie, mam tutaj kartkę papieru i waszym zadaniem będzie odwzorować ruchem ciała ruch kartki. Marta, pomożesz?
Tak, jasne.
Spróbujemy. Zaczniemy od takiego czegoś prostego, proszę bardzo. Bardzo dobrze.
Nie, przepraszam cię bardzo. Ale ja potrzebuję antrakt.
Antrakt?
No antrakt, czyli przerwa.
Wiem, co to antrakt.
Zmęczyłam się, muszę iść napić się kawy.
To Marta ma antrakt, a ja wam opowiem o kolejnym słowie na literę Psik! Siemanko, jestem Lusia. Wiecie, kto to jest animator? To ta dziwna czarna osoba przyklejona do mojego tyłka. No przywitaj się. Animacja! Animator!
Ja uważam, że animacja to coś najwspanialszego na całym świecie. No bo gdyby nie animacja, nie mogłabym teraz z wami gadać. Mhm. <laughs> Animacja, animator. Każdy aktor w Teatrze Lalek jest też animatorem. Mhm. <laughs> A wiecie, skąd pochodzi to słowo? Z łaciny. Animatio! To trochę brzmi jak zaklęcie. Gdyby Harry Potter był lalkarzem, nie musiałby animować. Brałby różdżkę, robił animatio! I lalka sama by się animowała. <laughs>
Czemu jesteś ubrana na czarno?
No bo jesteśmy przy słowie animacja i chciałam przy okazji wytłumaczyć, dlaczego najczęściej jesteśmy ubrani na czarno.
No jak to dlaczego? No, żeby nie odwracać uwagi od lalek, które zazwyczaj są mniejsze od nas.
No tak, no i żeby się wtopić w tło, które najczęściej jest czarne.
To co, ja idę się wtopić.
Gdzie ta Marta?
Bum!
A ty!
<laughs> Niezły kamuflaż, no nie?
Dobrze.
Maja, będziesz moim animantem?
Animantem?
No animant, czyli po prostu lalka teatralna.
Ale po co?
No po to, żeby wytłumaczyć podstawowe zasady animacji. No. Ojejku, Majka, no.
Marta, nie lepiej wziąć szalik, zawiązać supeł?
Lepiej. Ale ładny szaliczek.
Supełek robisz.
Kwiatki.
No. O. Witam bardzo serdecznie, nazywam się George.
George, a dlaczego ty nie masz oczu?
No a jak to nie mam?
No nie masz.
No a gdzie patrzę teraz?
W prawo.
A teraz?
W lewo.
A skąd wiesz, jak nie mam oczu?
<laughs> Wiem, bo lalka patrzy nosem.
Nosem! Mhm.
No dobrze, ale ten nos jest dosyć mały. Zastanawiam się, czy widzowie w ostatnim rzędzie zobaczą, w którą stronę akurat patrzysz.
No na pewno zobaczą, jeśli zrobię większy ruch. O tak o, i tak o, i tak o.
Zgadza się, super.
To ja idę spać. Narka.
Czekaj, a mogę ja też spróbować?
Ja nie mogę puścić lalki, bo wtedy umiera.
Możemy zrobić tak zwaną teatralną podmiankę. No. A teraz ty możesz iść na antrakt.
O, bardzo.
Znajdujemy się w Teatrze Lalek Pleciuga i jak sama nazwa wskazuje, w naszym teatrze aktorzy animują i grają lalkami.
A z czego takie lalki można zrobić?
Nie wiem, z gąbki, ze styropianu.
No tak, ale jesteśmy przy literce B.
Czekaj, by,
Jak...
jak butafora.
Butafora! Cześć, niezamysł!
Hejka, ty właśnie jesteś zrobiony z butafory. A wiesz dokładnie, co to takiego jest? Nie wiesz? No to chodź, pokażemy cię. Wy też chodźcie z nami, chodźcie, chodźcie. Znajdujemy się w pracowni Teatru Lalek Pleciuga i to właśnie tutaj powstają lalki, rekwizyty, scenografia do naszych przedstawień. Ciekawi jesteście, jak powstaje butafora? O tym opowie wam Tomek, nasz konstruktor lalek.
Dobry.
Cześć, Tomek. No to jak robi się butaforę?
Cześć.
Powiedz nam.
Mamy klej. To są bardzo proste rzeczy. Mamy, powiedzmy, już rekwizyt, lalkę, coś wymyślonego. Smarujemy. Smarujemy dwie powierzchnie lub dłońmi i kleimy. Gdy już wykleimy jedną warstwę, na przykład to jest gotowa forma z papieru. Twarda, prawda? Słuchajcie, jak drewno. To też jest papier. Tylko już pomalowany, wyszlifowany. A to jest lalka, która powstała w tej technice. Spróbujcie wykonać taką lalkę w domu.
Znowu ubrałyśmy się na czarno. A to dlatego, że chcemy wam teraz opowiedzieć o tradycyjnej japońskiej lalce. Bunraku.
Bunraku! Bunraku to lalka animowana aż przez 3 osoby. I 3 osoby muszą się tak zgrać w tej animacji, żeby postać zachowywała się naturalnie.
Jedna osoba trzymająca głowę i jedną z rąk, lewą bądź prawą lalki, jest najważniejsza, ponieważ to ona mówi też i kieruje wszystkimi ruchami lalki.
To tak zwany mistrz. Kolejna osoba trzyma korpus i drugą rękę.
A trzeci animator animuje nogi.
Co ciekawe, żeby stać się mistrzem, najpierw przez kilka lat trzeba animować tylko nogi, potem przez kolejne lata animujemy korpus i jedną z rąk. I dopiero po tak długim czasie możemy stać się mistrzem, czyli możemy animować głowę i rękę.
Bardzo ważny jest oddech, dzięki któremu w trójkę animatorów możemy się zgrać, ponieważ jeśli ja, będąc głównym animatorem trzymającym głowę lalki, wezmę głośny oddech tak, że pozostali animatorzy go usłyszą, będziemy w stanie na wydechu zrobić wspólnie jakiś ruch. Spróbujmy.
Mistrzu, kaptury! Zaczynamy animację Bunraku. Było A, B, to teraz C. Jakie słowo na literę C związane z teatrem?
Cienie.
Cienie.
Teatr cieni.
Teatr cieni.
Wiesz, za co lubię teatr cieni?
Nie.
Za to, że tak łatwo zrobić go samemu w domu. Pamiętam, jak byłam mała, biorłam latarkę i robiłam różne kształty zwierząt. Niektóre były wielkie na pół pokoju. Wow. Łop, łop.
A inne malutkie. Op, op. I to jest właśnie podstawowa zasada teatru cieni, że im jesteśmy bliżej źródła światła, tym nasz cień jest większy, a jeżeli oddalamy się od źródła światła, to wtedy cień robi się mały i bardziej wyrazisty.
Pap.
O, a ja zrobię ptaka.
Ale można też powymyślać własne kształty. Przecież nie trzeba robić ptaka czy słonia. Można zrobić blubarczka.
To my już na dzisiaj kończymy.
Bardzo wam dziękujemy, że byliście z nami. A teraz Karolina pokaże wam, jak zrobić samemu lalkę bunraku.
Cześć, mam na imię Karolina. Dzisiaj zrobimy razem lalkę bunraku. Będziemy potrzebować tłuczka, kuchennego tłuczka, nożyczek, kilku par rajstop, dziecięcych kolorowych rajstop, ściereczki kuchenne różnej wielkości. Do wypełnienia naszej lalki będziemy potrzebować watę oraz będziemy formować tą lalkę nicią. Ja wzięłam białą nitkę. Na sam koniec będzie nam potrzebny również klej na ciepło, żeby przyczepić oczka i uśmieszki naszym lalkom. Pierwsze co zrobimy, wypełnimy nasze rajstopy watą. Związuję, ja nie mam rajstop, mam takie leginsy, ale one są z tego samego materiałowego, rajstopowego tworzywa. Związujemy końcówki tych rajstop tak, by wata, którą wypełniamy lalkę, nie wypadła na zewnątrz. Teraz wezmę watę, żeby wypełnić nasze rajstopki. Dzięki temu nadamy ciałko. Zrobimy ciałko, nadamy kształt naszej lalce. Kawałkiem tkaniny tylko staną się przestrzenne i będziemy mogli formować z nich nóżki i rączki, główkę naszej lalki. Kiedy mamy już gotowe nóżki, zaczynamy wypełniać rączki. Połączymy nasze nóżki z rączkami. Używamy do tego nitki. Będziemy robić małe pętelki, żeby nam nasza wata ze środka nie wypadła. Trzeciej pary rajstopek zrobimy główkę naszej lalce. Odcinam jedną z nogawek. Odcinam nogawki rajstopek, nie będą nam potrzebne. Szyja i twarz również wypełniamy watą. Głowę lalki animujemy za pomocą tego elementu.
Musimy połączyć nasz korpus z główką. Kształt stópek i dłoni nadajemy za pomocą pętelek z nici. Najpierw stopa i druga noga. W górnej części zrobimy dłonie naszej lalce. Dłoń, paluszki. Możemy uformować watę, będzie nam łatwiej nitką zaznaczać przeguby. Możemy uformować kształt dłoni. Tak samo robimy z drugą rączką. Najpierw dłoń, przegub. Formujemy watę i możemy zrobić kolejny kciuk. Teraz, kiedy mamy już cały korpus wraz z elementami stópek, dłoni i stópek, możemy ją ubrać. Bunraku jest japońską lalką, dlatego naszą postać ubierzemy w kimono. Kimono zrobimy ze ścierki kuchennej. Dostaniecie ją w każdym mieszkaniu, znajdziecie, w każdym domu znajdziecie taką ścierkę. Wycinam kołnierz. Nacinam również ścierkę wzdłuż, żeby można było zrobić rękawy. Ta tkanina jest bardzo łatwa do formowania. Możecie też spróbować nadać kształt kołnierza poprzez wywijanie. Pasek zrobię z kolejnej ściereczki, która jest już mniejsza. Wszystkie materiały potrzebne do warsztatów powinniście znaleźć w swoich domach. Gór kimona gotowy. Teraz zajmiemy się spodniami. Również używam ściereczek kuchennych. Staram się, żebyście nie musieli nic szyć, a tylko wiązać. Kiedy ubraliśmy już naszą lalkę w kimono, możemy zająć się naklejeniem oczu i brwi. Do tego będzie potrzebny nam klej na ciepło. Fryzurą naszej lalki będzie tradycyjna japońska kitka.
Nasza lalka jest gotowa. Mam nadzieję, że naszą lalkę bez problemu zrobicie w domu. Życzę Wam miłej zabawy.